Cześć.
Słuchajcie, jest rano, wcześnie rano, my jedziemy do Netto, ponieważ Artura ciśnie.
A... Nie, nie.
Artura ciśnie, tak. Brak słodyczy, bo od wczoraj nie ma nic słodkiego i on tak chodził.
Nieprawda. A do netto.
Ale bym sobie zjadł, ale bym sobie zjadł, ale bym sobie zjadł. No i co, co dzisiaj rano usłyszałam?
A ja, a ja do netto.
Mysza, a może byśmy, tak, a może byśmy pojechali do Netto po coś słodkiego?
Myszko, nic jak nie mówiłem, nie mów tak. Nie mówiłem tak.
Skąd ja to wiedziałam? No skąd ja to wiedziałam?
Myszko? Proszę cię bardzo.
Tak, ja wiem, że nie można się tak łatwo przyznać, nie, do takich rzeczy, ale takie są fakty. Taka jest prawda. No. Także lecim.
A kochani, ja wam coś powiem. To nie jest tak, że tego, że ja tam nie mam, bo, bo myszka chciała też, mówi, miała gazetkę, ktoś jej podrzucił.
Że tamtego, no.
Nie wiem.
Co?
No, skąd miałeś tą gazetkę?
Jaką?
No tą, co patrzyłaś netto.
Nie miałam żadnej gazetki.
Że tam jakaś promocja mega proszku jakiegoś, czy to prawda?
Nie. Ja mam proszek. Nic mnie nie interesuje.
No nie wiem, no patrzyła przy mnie.
Nie ściemniaj! Chciałeś coś słodkiego.
Nie, nie, patrzyłaś, myszko?
La, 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 la.
Myszko, patrzyłaś tą gazetę swoją.
Nieprawda, nieprawda.
Słuchajcie, analizuje to wszystko, siedzi i rozumiecie?
Nie, nieprawda. Nic nie chcę, nie przyjechałam po nic.
No to zobaczymy.
No to zobaczymy.
Myszka mówi, że takiego będzie miała. I, o, i ocieraka też chce.
Bacon. I takie. I to.
Co to, radio?
To zegarek.
Nie, to jest radio.
Smart bransoletka. A, to.
Myszka mówi, że to ja, a, a popatrzcie, jak myszka się przygotowuje. A, tego. Zobaczymy, no ten proszek. Nie dojdziecie prawdy. Kto jest winny? No, ty, faktycznie. No, nie dojdziecie prawdy. Powiem wam. Ty patrz, jakie oni tu mają w ogóle pieczywo. Co tu się porobiło? Co tu się porobiło? Ale numer. No, pozmieniało się.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más y más allá. Y más allá. Oh, oh. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción. No quiero perder el ritmo. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más y más allá.
Ty, ja nawet nie wiedziałem, że to są takie produkty.
Ja też.
Wiesz?
Ja też.
Normalnie jestem zdziwiony.
Chcesz te serki? Wszystkie?
No kochani, powiem wam, że to chyba netto nie jest takie słabe. <laughs> Co to, normalny widelec dają?
Crecemos en número, en solo un trueno de horizontes. Seremos miles. Crecemos en número, en solo Trueno ves horizontes, seremos miles y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, y más y más allá.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight.
Patrzcie, nawet coś takiego jest jak pajda. Pajda, zobacz. Pajda tu jest napisane.
No, nieźle.
Wyjeżdżamy spod Netto. Powiem wam, dobre zakupy zrobiliśmy. Opłacało się tutaj przyjechać do tego Netto.
No, a to dziwne, nie?
Nie?
No.
Opłacało się przyjechać do Netto. I to jest to. Tak trzymać. A co się opłacało?
No, fajne, fajne zakupy.
Co się, co się pyliło? W ogóle asortyment zmienili. Co to jest w ogóle?
W ogóle w sklepie się zmieniło, cały wystrój, po prostu cała szata, wszystko po prostu, układ, półki, no zmieniło się wszystko. Naprawdę sporo produktów jest w fajnych cenach. Mają też taką półkę właśnie produkty, które się gdzieś tam za dwa dni kończą termin ważności czy za trzy dni i są przecenione, także fajnie tam popatrzeć, jak chcecie zjeść coś od razu, coś, wiecie, na przykład tak jak wiem, te serki wiejskie przecenione, no to wiem, że od razu je Artur zje, więc dlaczego kupować za złoty sześćdziesiąt dziewięć, skoro można kupić za złoty dziewiętnaście?
Co ty? Co ty są droższe?
<coughs> Ale te akurat były za złoty sześćdziesiąt dziewięć, te małe.
A te tak, a normalnie... A normalnie są przecież za złoty osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa złote.
Tak, tak, no fajna cena, naprawdę. No różne, różne są ceny, zależy gdzie, ale no fajna to była cena, także mm, warto.
No bardzo dobra.
Jak wiemy, że zjemy to coś od razu, to naprawdę można kupić.
Bardzo dobra cena to.
To nie jest żaden, słuchajcie, ani wstyd, ani nic, bo to przecież nie jest yy, zepsute, popsute, zgnite czy cokolwiek, tylko sklep musi to prze-, przecenić, bo, no bo oni nie mogą sprzedawać już przeterminowanych, więc żeby w ogóle się to coś sprzedało, to wolą obniżyć cenę i sprzedać, niż wyrzucić, tak?
Naprawdę powiem wam. No.
Albo gdzieś tam zwrot do dostawcy robić, bo to też się nie opłaca, także... Mm, no także fajnie.
Bardzo dobre zakupy. Bardzo dobre zakupy.
Artur nakupił sobie ciastek, wafelków, a to już zobaczycie w domu.
No ale to już zobaczycie wszystko. Tak, w innym miejscu. Także kochani, trzymaj ta się i gotuj ta się.
No.
Będzie dobrze.
A dlaczego ty masz tylko na mnie? Hej!
Jo, i no.
Ojeju, jeju. No a my co, przyjdziemy do domu, coś tam Artur sobie słodkiego przekąsi.
I lecimy.
Eee, kotom damy śniadanie i do pracy, nie? No, do zajęć.
No i pozdrawiam wszystkich, którzy martwią się o nasze finanse. <laughs>
Którzy martwią się, skąd my mamy tyle pieniędzy.
Pozdrawiam. Pozdrawiam. Trzymaj ta się.
Ostro, mocno się trzymaj tam.
No i wykorzystałam już wędlinkę, którą kupiliśmy i zrobiłam tosty nam. I co jeszcze? Zrobiłam sobie drugą kawę, bo dzisiaj będzie naprawdę ciężki, pracowity dzień.
I niech mi ktoś powie, że cukier jest zły. Stara pij. Idzie? Nawet pszczółka potrzebuje. A to najlepszy lekarz. Z miodu wszystko jest. I takie, i takie, i takie, i na to, i na tamto. Popatrzcie, nawet lekarz pije u mnie. Tak, taka jest prawda. Siły nabierze. Każdy kulturysta wam to powie. Każdy robotnik wam to powie. Cukier to siła, szybki przypływ energii. Zaraz nasza pszczółka nabierze siły. Pij, stara, bo trochę się opierała z piciem. Mówiła, że to gówno, sam se pij w ogóle. Ale pije teraz, proszę. Jak ciągnie. No tu Jimobima wlać tobie. Rewolucję zrobiła w ulu. Na, gówno już. Tak jak oni mówią, że to już gówno. Trochę dobre, ale jeszcze, jeszcze pociągnę. Ciągnij, mała. Jeszcze coś. Gdzie jak ciągnie? Dziwne, co? Nawet pszczółka. Nawet pszczółka potrzebuje. Ale pyta mi macha. Ojej. Ojej, ty pić nie umiesz? Jak ty pijesz, kochana? Co ty wyprawiasz? A teraz sobie trzeba nasmarować silnik. No jak? Jest moc? Jest siła? Co z tobą jest? Czy trzeba czerwcową Lenkę wezwać? Tu jest towar. Pij, nie gadaj.
A, silniki szykuję już do odlotu. A, jakaś drobna naprawa jeszcze. E, no chyba się nie napiłaś tak naprawdę. Widzę, że słabo ci to poszło. Masz tu to samo gęste. Pij! Się nie mocz. O. Nie mocz się i pij. Pij, nie mocz się. Radary nasmarowane. Którędy na chatę. O, już skrzydełka. Patrzcie. No. Jak tam? Będzie coś z tego dzisiaj? Napij się. Nie no, skaranie boskie z nią. Nawet napić się już nie potrafi. No, odpalasz czy nie odpalasz? Czy się napij? Napij się, mówię ci, bo za mamę, za tatę. Weź do domu cukru sobie. A co, będzie coś z tego czy nie? Najlepszy lekarz świata to ja. Mówią, że miód z miasta jest zdrowszy niż ten ze wsi. Bardzo mnie to ciekawi. No tak czytałem, no <laughs> poważnie. Nie wiem, jak to możliwe, no ale... No, gotuj się. trzy, dwa, jeden. Odpalamy silniki. Czy powtarzamy jeszcze raz sekwencję? Myszko, chodź zobacz.
No już tylko pranie idę powiesić.
Bo się nie może zdecydować.
Tak?
No.
I co?
No, miała startować, a
Nie może?
nie może się poderwać.
A może jeszcze potrzebuję?
No ja jej dawałem tutaj ostro. A mówi, że to już gówno jest.
Liknij sobie. Lika?
Jeszcze nie.
Likaj.
O. Jeszcze pije.
A od mamy jednak weźmie. Od taty mówi już, że nie.
Widzisz, jak pije?
No, czekaj, jeszcze raz. No.
Widzisz? Jak sobie...
Aż się uszy trzęsą.
<laughs>
Za słabo wtedy wypiła.
No teraz to dopiero...
Ta gęste samo zaciągnie.
No ja musiałam przyjść.
Tak, mama musiała przyjść. Teraz jak zaciągnie, mówię ci. To tak, od razu na Warszawę.
To poleci od razu.
Leci. Starczy.
No, polecisz już?
Gówno.
Jeszcze nie?
This is the future.
Do startu?
Gotowi? Do, do startu?
Evolution.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie ten, nie przyszedł ten czas.
This is the future.
Zbiera siłę. Nie poddam się bez walki.
Evolution.
Żygać będzie. Wiesz? Chyba żygać będzie. A mój będę żygać. Trzcinowy cukier, gówno. Nie masz buraków? Kurde. Nie ma mocy ten cukier.
Wiesz, kiedyś yy, w P R L-u to wymieniali cukier. Z Kuby szedł do nas, trzcinowy, a Polska wysłała swój biały.
Dobra, idę powiesić pranie.
Dobra.
A ty ją tu pilnuj.
No co, będzie coś z tego czy nie? Ile ja będę tu trzymał to? Dziadu jeden. Lataj! Jo, ty jeszcze za cukier się weź, tak. O, przy okazji to odpowiem wam historię. Słuchajcie. Było sobie takie... O, pocieka energia. O kurczę. E, chyba klucze gdzieś zgubiła do domu. Bo zdenerwowała się nagle. Gdzie moje klucze? No! Pierwszy start za sobą. Lotnisko. Gotuj się. Lecę. Pozwolenie na start jest? No nie, no co, co ty wyprawiasz? No to nie umiesz już po prostym nawet iść. Ale to chyba jakieś bardziej piesze wycieczki to.
Jeszcze nie poleciała?
Trochę próbowała już.
Mhm.
Ale lotnisko było źle przygotowane i...
Aha. A gdzie jest ta łyżeczka?
Tu. Zobacz, jaki zazdrośnik, nie?
No.
Nawet pszczołą by się zajął teraz.
Nie chcę.
E, kochani, było takie plemię, wyobraźcie sobie, gdzieś tam żyło hen hen w głębokich lasach, nie wiem, w dżungli, czy gdzie ono tam żyło. I wyobraźcie sobie, ym, ktoś, jakoś to tak się zaczęło, że y, cukier do nich tam, cukierki. Dali im cukierki. Oni mieli zdrowe zęby, bo oni normalnie zębów nie myli. E, oni się odżywiali tylko naturalnymi produktami, no to, to tam złapali, wiadomo, jakimiś owocami, korzeniami, to co tam rośnie w tych tropikalnych krajach, w tych miejscach. No i tam im dali, słuchajcie, te cukierki. Teraz nie pamiętam okresu, ale to było chyba albo po pół roku, albo po roku, jakoś tak to było. I wyobraźcie sobie, yy, wszyscy z dziurami w zębach. Dobre?
No, pszczółka, co wyprawiasz?
Nikt, nikt zębów nie mył.
Leć, mała. Lecisz? Nie chcesz lecieć? No, ruszaj skrzydełkami.
Czarny. Pszczółka nie chce lecieć.
Ale wy jesteście głupi. To chyba poważniejsza naprawa.
No, ona chyba już bardzo była słaba. Nie tak jak tamta ostatnio, co ją ratowaliśmy.
Ona chyba do generalnego remontu się nadaje. Lika jeszcze?
Mhm.
Koncentruję się. A my jak tu tak dobrze, to patrzę lecieć.
Mhm. Jak tak o mnie dbają,
Łóżko jej przygotuj.
to ja tu zostaję. Jeszcze po kropelce. Póki cukier jest w butelce,
No.
pij masz do rana. Nie no, stara, wstawaj.
I jeszcze druga historia. Ostatnio oglądałem taki film, to będzie już jakiś czas temu, o, jakim, o cukrze. Że tam w jakimś stanie, czy tam w jakimś mieście ym, jest ta produkcja tego ym, napoju Mountain Dew, nie? No i że tam jeszcze też inne napoje produkują. No i w całym tym mieście ludzie bez zębów i jaki ten cukier jest szkodliwy. A ja tak zadam pytanie, a czy ktoś tym ludziom broni chodzić do dentysty? To jak w moim mieście przykładowo będą yy, produkować papierosy, to co, wszyscy muszą palić papierosy? Przecież nikt nikomu na siłę nie, nie wmusza. Wystarczy, wiadomo, nie? Pójść do dentysty. W tym wypadku akurat. I tak to właśnie widzicie. Tak to się pokazuje, te, te, te różne filmy. Kreuje się jakieś tam historie, opowiadania o tym, jak to cukier jest, powiem wam, zły, coś też ten cukier. A przecież cały świat został tak stworzony. Po to jest, Bóg zrobił sól, po to zrobił różne pierwiastki, żeby ludzie z tego korzystali, a nie po to, żeby to ograniczali.
Cicho, bo może będzie startować.
Tak samo jak wody jest. Yy...
Poleciała!
No to koniec naszej opowieści.
No, widzisz? Hurra!